Dobry Państwu. Cieszę się, że mogę zaprezentować mieszkalnictwo wałbrzyskie, czyli to, czym się zajmuję. Mieszkania kojarzą nam się albo powinny nam się kojarzyć z miejscem odpoczynku, snu, odżywiania, bezpieczeństwa, spotkań z rodziną, ze znajomymi, ale żeby tak było, muszą zostać spełnione odpowiednie warunki, musi być zapewniony odpowiedni komfort mieszkania. Wraz z upadkiem przemysłu wydobywczego nastąpiło duże bezrobocie w Wałbrzychu i zarówno po stronie miasta, jak i po stronie mieszkańców wszyscy dbali o podstawowe funkcje socjalne, bytowe, o poważnych modernizacjach, remontach substancji mieszkaniowej, komunalnej nie było mowy. Blisko 90% zasobu gminnego pochodzi sprzed 1945 roku. Zdecydowana większość widnieje w wykazach bądź w rejestrach zabytków, bądź znajduje się w obszarach objętych nadzorem konserwatorskim, co nie ułatwia nam modernizacji budynków, ale też podraża koszty. Mierzymy się z tym, o czym powiem w dalszej prezentacji. Gęstość zaludnienia Wałbrzycha. Najwięcej mieszkańców mieszka w dwóch dzielnicach. W północnej części to jest dzielnica Podzamcze, dzielnica Piaskowa Góra. Większość budynków są to budynki z wielkiej płyty, wchodzące w zasób albo spółdzielni, albo wspólnot mieszkaniowych. Gmina ma tam pojedyncze mieszkania, główne zasoby miejskie, czyli kamienice bądź mieszkania we wspólnotach mieszkaniowych znajdują się w części Śródmieścia, Nowego Miasta czy też Białego Kamienia. Prawie 60% mieszkań w Wałbrzychu należą do osób fizycznych. Miasto posiada blisko 24% mieszkań, 14% w tych największych, że tak powiem, dzielnicach Wałbrzycha jest w zarządzaniu spółdzielni mieszkaniowej. Zasób mieszkaniowy Wałbrzycha to jest 515 budynków komunalnych, blisko 11 tysięcy mieszkań, z czego około 9 tysięcy jest zasiedlonych, są mieszkańcy, prawie 2000 mieszkań jest bądź wyłączonych z eksploatacji, bądź w budynkach przygotowanych do modernizacji, bądź w budynkach przygotowywanych do rozbiórki.
Stan mienia komunalnego. Widzimy, że najwięcej budynków komunalnych, najwięcej mieszkań jest w stanie średnim, bardzo mało w stanie dobrym czy zadowalającym. Część, blisko 9% było w stanie złym. Możemy zobaczyć, że ten stan systematycznie z roku na rok, powoli, mozolnie, ale idzie w dobrą stronę. Zwiększa się stan dobry czy też zadowalający. Od czego zaczęły się tak naprawdę wałbrzyskie zmiany? Pierwszy duży projekt, tak zwana Kopaczówka, pieniądze rządowe przeznaczone na modernizację, rewitalizację zasobu komunalnego. W 2015 roku Wałbrzych otrzymał blisko 4 miliony na 16 projektów kamienic. Głównie była to rewitalizacja elewacji, ale także remonty klatek schodowych czy też dachów. Staramy się w Wałbrzychu korzystać z niemalże wszystkich dostępnych źródeł finansowych czy okazji, aby powstawały nowe mieszkania komunalne, ale nie tylko. Korzystamy z środków europejskich, z możliwości powstania mieszkań poprzez Państwowy Fundusz Rozwoju. Korzystamy z środków z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, z Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju, czy też naszych krajowych, z Banku Gospodarstwa Krajowego. Państwowy Fundusz Rozwoju jako jedną z pierwszych inwestycji w Polsce zrealizował 192 mieszkania w 4 budynkach jako mieszkania plus. Mieszkania oddane w 2019 roku. Jak na Wałbrzych niestety nie tanie, czynsz wynosi średnio około 20 zł. Baliśmy się, czy się uda wszystkie mieszkania zasiedlić. Nasze obawy były bezpodstawne. W ciągu pierwszych dwóch, trzech miesięcy eksploatacji wszystkie mieszkania zyskały najemców i tak jest do dzisiaj, więc uznajemy program Mieszkanie Plus w Wałbrzychu za jak najbardziej udany, jak najbardziej potrzebny. Raz jeszcze 192 rodziny znalazły swoje miejsce do życia na co dzień. Kolejnym dużym projektem jest projekt związany z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym. Blisko 60 milionów złotych przeznaczonych na rewitalizację, termomodernizację kilkudziesięciu budynków. Zadanie podzielone pomiędzy miastem a Miejskim Zarządem Budynków. Kilkanaście budynków rewitalizuje, termomodernizuje miasto, kilkanaście budynków rewitalizuje, termomodernizuje Miejski Zarząd Budynków. Na slajdzie mamy kamienicę przy ulicy Kubeckiego, <clears throat> odnowiona elewacja z pieniędzy rządowych, z tak zwanej kopaczówki. Teraz trwają prace wewnątrz, zmiana układu funkcjonalnego, wprowadzane nowe ogrzewanie, wprowadzanie łazienek czy też WC-ów do mieszkań. Po prawej niewielki budynek z 4 mieszkaniami, Stermomodernizowany, zrewitalizowany przy ulicy Szczecińskiej. Tu mamy kolejną inwestycję zrealizowaną przez Miejski Zarząd Budynków. Budynek przy ulicy Traugutta w obszarze rewitalizacji powstało 6 mieszkań, niedużych pod 50 metrów kwadratowych. Ogrzewanie centralne piecem gazowym, wspomagane pompą ciepła. Tak naprawdę wszystkie projekty powstające, realizowane w Wałbrzychu posiadają odnawialne źródła energii, czy to pompy ciepła, czy instalacje fotowoltaiczne, czy instalacje solarne. A od tego roku tak naprawdę wszystkie projekty, które realizujemy, nie posiadają ogrzewania gazowego, tylko i wyłącznie ogrzewanie z odnawialnych źródeł energii. Kolejnym projektem, który udaje nam się realizować, to jest projekt wsparty środkami z Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju. Tak naprawdę 12 miesięcy trwało, czy blisko 12 miesięcy trwało zabieganie o finansowanie przebudowy, termomodernizacji 50 kamienic zdegradowanych bardzo mocno, bez łazienek, bez WC-ów. Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju wsparł, czy chciał wesprzeć miasto w ograniczeniu emisji CO2. Natomiast nasze tłumaczenia polegały na tym, że sama termomodernizacja, sama wymiana źródeł ciepła, czy sama wymiana punktu miejsca przygotowania ciepłej wody użytkowej jest zupełnie bez sensu w kamienicach, gdzie wysokość pomieszczeń jest ponad 3 metry, więc zbędna kubatura do ogrzewania, że nie ma WC-ów czy łazienek w mieszkaniach, więc doprowadzenie ciepłej wody tylko do pomieszczenia kuchni jest także bezsensowne. Udało nam się przekonać naszych partnerów i obecnie realizujemy projekt, jak szacujemy, wart 140 milionów. Chcielibyśmy przebudować 52 kamienice. Obecnie trwają prace projektowe nad kilkunastu kamienicami. Pierwszy ukończony projekt, zaraz będziemy dosłownie ogłaszać przetarg na pierwszą kamienicę, kilkanaście mieszkań zasilanych pompą ciepła, wspartych instalacją fotowoltaiczną, w pełni stermomodernizowany budynek. Kolejnym źródłem finansowania zmian wałbrzyskiego mieszkalnictwa to jest Bank Gospodarstwa Krajowego. Od połowy ubiegłego roku bank dopłaca do remontów, rewitalizacji pojedynczych mieszkań. Udało nam się, czy pośredniczyliśmy pomiędzy miastem a bankiem, złożyliśmy 80 projektów, 80 wniosków o dopłatę. Łączna kwota wszystkich zadań to jest ponad 8 milionów, z czego dopłata 6,6 miliona. Bank Gospodarstwa Krajowego dopłaca również do przebudowy całych kamienic, pustostanów.
Miasto korzysta oczywiście z tych środków. Do ubiegłego roku dopłata wynosiła 40%, od ubiegłego roku 80%, a nawet dla obszarów objętych rewitalizacją 85%. Jest to naprawdę duży zastrzyk gotówki i uważamy, że zarówno w Polsce, jak i w Wałbrzychu, albo na pewno w Wałbrzychu uda się wybudować, wyremontować, odzyskać tak bardzo potrzebne mieszkania w Wałbrzychu. Mamy przykład dwóch projektów. Przy ulicy Pocztowej budynek w wykazie zabytków, przy ulicy Niepodległości prawa strona budynku zabytkowa, elewacja frontowa tylko wyremontowana, po lewej stronie budynek w pełni stermomodernizowany. Udało się też pozyskać finansowanie z obligacji przychodowych. Miasto wybudowało, dopełniło trzy osiedla przy ulicy Wiejskiej, przy ulicy Jana Pawła II i dopełniło osiedle, które częściowo jest wybudowane przez Państwowy Fundusz Rozwoju w ramach Mieszkania Plus przy ulicy Husarskiej. Powstało 263 mieszkania. Projekt trwał przez ostatnie 10 lat. Ostatni budynek przy ulicy Husarskiej. W chwili obecnej miasto poszukuje wykonawcy. Miejscem do życia jest mieszkanie, ale również najbliższe otoczenie. Dlatego staramy się rewitalizować również przestrzeń sąsiadująca z budynkami. Udało się zrobić projekt w 2019 roku, pozyskać dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w wysokości 1 100 000 złotych. Jak się później okazało, projekt był najlepszy w kraju dla miast powyżej 100 tysięcy złotych. W zeszłym roku został zrealizowany. Powstały 4 parki kieszonkowe w najbliższym sąsiedztwie budynków komunalnych. Rewitalizacja wspólnot mieszkaniowych, bo mieszkania gminne są również w budynkach wspólnotowych, wspólnot mieszkaniowych. Udało się nam jako Miejskiemu Zarządowi Budynków uczestniczyć, wspierać, pomagać technicznie w 73 projektach zrealizowanych, realizowanych w mieście Wałbrzych. Łączna kwota projektów to jest blisko 29 milionów, dofinansowania z poprzedniej perspektywy unijnej 16 milionów. Przykładowe rewitalizacje, oczywiście wszystkie budynki rejestrowe bądź wykazowe. <clears throat> No i wyburzenia. Z uwagi na stan techniczny, na szkody górnicze, nie tylko opadanie gruntów, pękanie budynków, ale także po zalaniu kopalń w wielu miejscach pojawia nam się woda i to w ilościach naprawdę bardzo trudnych do okiełznania. Nie ma innego wyjścia, jak tylko wyburzać budynki, które pod kątem stanu technicznego nie nadają się do rewitalizacji, do modernizacji. Szacujemy, że, albo mamy nawet w wykazie Na dzień dzisiejszy ponad 100 budynków, pewnie drugie tyle albo 50-60 by się jeszcze znalazło do wyburzenia. Rocznie wyburzamy ich kilka. 2021 był przełomowy, bo zostało wyburzonych ponad 11 budynków. W tym roku już wyburzyliśmy około 4-5 budynków. Kolejne są przygotowywane, mieszkańcy są wysiedlani i będą przez miasto wyburzane. Powstawanie nowych mieszkań to nie tylko miasto, nie tylko gmina. My jako Miejski Zarząd Budynków również włączamy się w budowę nowych mieszkań, mieszkań komunalnych. Kilka lat temu wybudowaliśmy pierwszy budynek z 8 mieszkaniami, sfinansowany z kredytu z Banku Gospodarstwa Krajowego. Obecnie jesteśmy na etapie szukania wykonawcy na budowę 64 mieszkań komunalnych. Uzyskaliśmy dopłatę z Banku Gospodarstwa Krajowego blisko 21 milionów. Cały projekt warty 25, z gruntem około 30 milionów. Mam nadzieję, że za 2-3 lata mieszkańcy będą mieli kolejne mieszkania komunalne w naprawdę wysokim standardzie do dyspozycji. Bardzo dziękuję za uwagę. Być może, albo jestem o tym przekonany, że za kilka lat wałbrzyskie mieszkalnictwo będzie w zupełnie innym miejscu. Będziemy mogli wtedy pochwalić się już zrealizowanymi projektami i opowiedzieć o przeszkodach, o trudnościach, nie tylko finansowych, jakie miały miejsce u nas. Dziękuję bardzo.